Piotr Bulak otrzymał główną nagrodę za sztukę Uwolnić Karpia w trzeciej edycji ogólnopolskiego konkursu Komediopisanie. Wręczeniu nagród w Teatrze Powszechnym towarzyszyła prapremiera nagrodzonej rok temu sztuki Freda Apke Letnisko, Krystyna Piaseczna.
Jakie walory ma komedia Freda Apke, która w drugiej edycji dostała drugą nagrodę? Dotyka współczesności, w której wszystko się komercjalizuje, gdzie panoszy się świat reklamy, a artyści za spore płynące stąd pieniądze gotowi są nawet wystąpić w niezbyt twarzowych pieluchach. W sztuce pojawia się też motyw tak aktualnego dziś sponsoringu.
To jest kwestia, no, jakby to powiedzieć, tego, co, co z, z naszymi sumieniami, z, z naszą moralnością też robią, robi pieniądz. Także to się wokół tego kręci. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, przy okazji jakby ten, ten, te pieniądze no, są jakimś tutaj motorem napędowym, ale też właśnie przez to jest tak, że to każdy jakieś maski zakłada, to każdy jakoś oszukuje.
Letnisko, przygotowane pod koniec sezonu, ma stanowić przedwakacyjną propozycję Teatru Powszechnego.
Próbowaliśmy ująć jakiś z właśnie takie letnisko trochę jak z folderów, żeby pokazać takie miejsce, gdzie się wyjeżdża na daczę, bogato.
W spektaklu grają między innymi Piotr Laux, Marek Ślosarski, Beata Ziejka, Ewa Sonnenburg.